Kiedy przeżywamy trudne chwile, kiedy wydaje się, że nie ma wyjścia, a nasze serca są ciężkie, zwrócenie się do Matki Marii jest jednym z najbardziej pocieszających sposobów na znalezienie pokoju i nadziei. Maryja, Matka Boga i nasza Matka, jest tą, która zawsze nas przyjmuje, wysłuchuje nas z całą miłością świata i wstawia się za nami w chwilach, gdy tego najbardziej potrzebujemy. Bez względu na wielkość naszego problemu, Maryja jest zawsze gotowa nam pomóc, zanosząc nasze troski i prośby do swojego Syna, Jezusa. Modlitwa do Matki Maryi, zwłaszcza w sytuacjach pilnej potrzeby, jest prawdziwym kanałem łaski. Kiedy nasze serca są pełne udręki, czy to z powodu choroby, problemów rodzinnych, trudności finansowych czy jakiejkolwiek innej sytuacji, która wydaje się wymknąć się spod kontroli, ona wyciąga do nas rękę. Ona nas rozumie, bo ona także przez całe życie stawiała czoła bólom i wyzwaniom. Dlatego wie, co czujemy i pomaga nam znaleźć siłę i odwagę. Wstawiennictwo Maryi ma wielką moc. Historia jest pełna świadectw ludzi, którzy w chwilach rozpaczy odmówili szczerą modlitwę i zostali wysłuchani. Cuda dzieją się, gdy prawdziwie ufamy miłości Maryi i jej bliskości z Bogiem. Modląc się, łączymy się z Bożym miłosierdziem, a Maryja z całą swoją matczyną miłością zanosi nasze prośby do tronu Bożego. Jeśli jesteś w pilnej potrzebie, jest to czas, aby otworzyć się w modlitwie. Porozmawiaj z Maryją, z wiarą proś ją o wstawiennictwo i złóż swoje troski w jej ręce. Bądź pewien, że ona będzie przy tobie, poprowadzi cię i zaniesie twoją prośbę do serca Jezusa. Uwierz, że z jej pomocą znajdziesz rozwiązanie, którego szukasz, czy będzie to lekarstwo, łaska czy odpowiedź na twój problem. A jeśli chcesz nadal otrzymywać modlitwy, przesłania wiary i inne treści, które mogą inspirować i wzmacniać twoją duchowość, pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał Paths of Modlitwy. Kontynuujmy razem tę drogę wiary, odnajdując w Maryi i Jezusie pocieszenie i siłę, których potrzebujemy, aby pokonać wyzwania życia. Znaczenie modlitwy w chwilach pilności. Życie w szczególny sposób nas zaskakuje, często niespodziewanie i wyzwaniami, które wydają się pojawiać znikąd. Wyzwania te mogą przybierać różne formy: diagnoza stanu zdrowia, która nas przeraża, rachunki, które piętrzą się i nie pozwalają nam zasnąć, kryzysy rodzinne, które sprawiają, że kwestionujemy harmonię w domu, a nawet ciągłe martwienie się o dobro tych, których kochamy.
W takich chwilach normalne jest uczucie dezorientacji, jakbyśmy tracili kontrolę nad wszystkim wokół nas. Strach i niepokój zaczynają brać górę, pozostawiając nas z poczuciem bezradności, że nie możemy nic zrobić, aby zmienić sytuację. Jednak właśnie w takich chwilach modlitwa wyłania się jako źródło ulgi, droga, która ponownie łączy nas z czymś znacznie większym od nas samych, boską mocą. Modlitwa to nie tylko luźne słowa, ale głęboki dialog z Bogiem, rozmowa z otwartym sercem, w której składamy nasze bóle, nasze lęki i nasze nadzieje w ręce tego, który ma kontrolę nad wszystkim. Kiedy pozwolimy sobie na tę chwilę połączenia, coś w nas się zmienia. Modlitwa uświadamia nam, że niezależnie od tego, jak trudna wydaje się sytuacja, nie jesteśmy sami. Kiedy zwracamy się do Boga, pocieszającą obecność odnajdujemy także w postaci Maryi, Matki Jezusa. Maryja nie jest tylko postacią odległą, nieosiągalną. Jest kobietą, która głęboko zna bóle i wyzwania życia. Od chwili otrzymania zwiastowania anielskiego jego życie naznaczone było trudnymi sytuacjami. Wyobraź sobie, co czuła, gdy zaraz po narodzinach Jezusa musiała uciekać do Egiptu, aby chronić syna. Wiedziała, jak to jest żyć na wygnaniu, nie wiedząc, co przyniesie przyszłość. Była także świadkiem męki i ukrzyżowania Jezusa, nieopisanego cierpienia, jakie wywołało brutalne torturowanie i zabijanie własnego syna. Maryja rozumie ludzkie cierpienie w całej jego pełni. Dlatego też, gdy znajdujemy się w centrum naszych zmagań, zwracamy się do Maryi z ufnością, że ona rozumie nasz ból. Co więcej, nie tylko rozumie, ale wstawia się za nami u Boga z matczynym sercem pełnym współczucia. Kiedy oddajemy nasze troski pod Jego skrzydła, to tak, jakbyśmy prosili o pomoc kogoś, kto przeszedł przez dolinę łez i dokładnie wie, czego potrzebujemy. Maryja nazywana jest Matką Miłosierdzia i nie bez powodu. Jego miłosierdzie nie jest jedynie abstrakcyjnym pojęciem, ale konkretną rzeczywistością. Troszczy się o każdego z nas, o nasz ból i udrękę. Prosząc o Twoje wstawiennictwo, zwracamy się do kogoś, kto ma bezpośredni dostęp do serca Bożego, do kogoś, kto może prosić za nas w sposób szczególny. I to nas pociesza, bo wiemy, że ona jest przy nas i pomaga nam dźwigać ciężary, które wydają się zbyt ciężkie. Modlitwa zatem nie jest tylko aktem wiary, ale sposobem na pozbycie się ciężaru, który dźwigamy. Kiedy się modlimy, a zwłaszcza zwracamy się do Maryi, otwieramy nasze serca i pozwalamy, aby miłość Boga i Jego Matki wkroczyła w nasze życie.
Ta miłość ma moc zmiany naszej perspektywy, daje nam siłę do kontynuowania, nawet gdy sprawy wydają się nie do zniesienia. Kiedy więc znajdziesz się w tych trudnych chwilach, kiedy masz wrażenie, że wszystko wokół ciebie się rozpada, pamiętaj o czymś bardzo ważnym. Nigdy tak naprawdę nie jesteś sam. Może się wydawać, że świat jest zbyt ciężki, że trudności przytłaczają, ale istnieje kochający Bóg, który zawsze słucha, zawsze uważny na twoje modlitwy, bez względu na to, jak ciche mogą być. Czasami samo zamknięcie oczu i rozmowa z Nim powoduje zmniejszenie ciężaru w klatce piersiowej. To właśnie w tej chwili intymności znajdujemy pocieszenie, którego tak bardzo szukamy, łono Ojca, który rozumie każdy ból, każdą troskę i każdy strach. A obok tej Bożej miłości mamy także Matkę Niebieską, która nigdy nas nie opuszcza. Maryja jest zawsze gotowa nas przyjąć, jak matka, która z sercem pełnym miłości wyciąga ramiona, aby nas objęci, zwłaszcza w najciemniejsze dni. Pomyśl o niej jak o przyjaciółce, która przeszła przez wszystko, przez co my przechodzimy i która dzięki całej mądrości kogoś, kto stoczył tak wiele bitew, może nas bezpiecznie poprowadzić. Maryja wie, jak to jest cierpieć, wie, jak to jest odczuwać strach i dlatego wstawia się za nami w tak szczególny, pełen miłości sposób. Kiedy ciężar świata wydaje się nie do udźwignięcia, dlaczego nie zaufać Maryi i nie powierzyć swoich trosk w jej rękach? Czyniąc to, mówisz: mamo, wiem, że mogę Ci zaufać. Wiem, że jako Matka Miłosierdzia zaniesiesz każdą moją prośbę do Bożego Serca. I robi to z taką miłością, jakby wzięła nasze łzy i zamieniła je w modlitwy. To tak, jak gdybyśmy składali nasze cierpienia w jej ręce. Ona mówiła nam: zostaw to mnie, jestem tu dla ciebie, kropka. Na tym polega siła jej wstawiennictwa i niezależnie od wielkości problemu, ona jest tam u naszego boku, gotowy do walki z nami. Warto pamiętać, że Maria rozumie nasz ból w wyjątkowy sposób. Nie jest tylko postacią odległą, nietykalną. Nie, była kobietą, która borykała się z wieloma trudnościami, która z bliska doświadczyła straty, smutku i cierpienia. Przechodziła desperackie sytuacje, uciekała, by chronić syna, widziała jego śmierć na krzyżu. Jeśli jest ktoś, kto rozumie, jak to jest przemierzać dolinę łez, to jest to Maria. I właśnie dlatego wie dokładnie, czego potrzebujemy i jak pomóc nam znaleźć siłę do dalszego działania.
Kiedy więc pojawi się to uczucie zagubienia, kiedy poczujesz się wyczerpany, jakbyś dźwigał świat na swoich ramionach, bez kierunku i nie wiedząc, co robić, pamiętaj, że nie jesteś bezradny. Czeka na ciebie niebiańskie wsparcie, siła, która pochodzi z góry, ale która dotyka bezpośrednio twojego serca. Maria, ze swoją czystą i bezwarunkową miłością matki, jest zawsze gotowa powitać cię w najtrudniejszych chwilach. Nieważne, jak bardzo jesteś zdezorientowany lub zmęczony, ona jest tam z otwartymi ramionami, gotowa dać ci komfort i spokój, których tak desperacko potrzebujesz. Czy wiesz, kiedy wszystko wydaje się nie na miejscu, a do drzwi puka rozpacz? Właśnie w takich chwilach można jej zaufać. Maryja nie tylko słucha twojego serca, ale bierze na siebie każde twoje zmartwienie, lęk i niepokój i z całą miłością zanosi je do Boga. A najpiękniejsze jest to, że czyniąc to, ma absolutną pewność, że Bóg wysłucha, że zatroszczy się o każdy szczegół jej życia. Bez względu na to, jak duży czy mały jest problem, ona wstawia się za tobą jak kochająca matka, która dokładnie wie, czego potrzebujesz, nawet jeśli nie masz słów, aby to wyjaśnić. Zaufanie Maryi to coś więcej niż tylko akt wiary, to akt poddania się, otwarcia serca na miłość, która nigdy nie zawodzi. Ta macierzyńska miłość, która nigdy się nie poddaje, pomoże ci przetrwać najciemniejsze chwile twojego życia. Znasz to uczucie odnowionej nadziei, jak gdyby w środku ciemności zaczynało świecić światło. To właśnie robi Maria. Pokazuje, że niezależnie od tego, jak trudne wydają się rzeczy, zawsze jest wyjście, zawsze ścieżka, zawsze nowa szansa, aby zacząć od nowa. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to ktoś, kto nas rozumie, kto patrzy na nas ze współczuciem i mówi: w porządku, dasz sobie radę. Maria jest tą osobą, kochającą matką, która zawsze będzie przy tobie. Kiedy jej ufasz i składasz swoje sprawy w jej ręce, dokonujesz aktu głębokiej wiary, a co więcej, pozwalasz sobie na otrzymanie miłości, która jest nieskończona, która nie zna granic. I nie chodzi tu tylko o ślepą wiarę. Chodzi o poczucie w głębi serca, że z Maryją u swego boku nie ma na świecie niczego, czemu nie mógłbyś stawić czoła. Trudności mogą nie zniknąć w mgnieniu oka, ale sposób, w jaki sobie z nimi radzisz, całkowicie się zmieni. Maria da ci niezbędną siłę, pomoże ci jaśniej spojrzeć na sprawy, da ci odwagę, której potrzebujesz, aby iść do przodu. Zatem następnym razem, gdy poczujesz się zagubiony, zmęczony lub pozbawiony celu, pamiętaj o tej ogromnej miłości, która jest dla ciebie dostępna. Oddaj swoje zmartwienia, zaufaj, że Maryja zabierze je do Boga i że On zadba o każdy szczegół, nawet ten, o którym nawet nie marzyłeś.
Dzięki temu niebiańskiemu wsparciu możesz iść ze świadomością, że nigdy nie jesteś sam i że niezależnie od tego, jak trudne są wyzwania, zawsze jest nadzieja. Trzeba tylko uwierzyć, otworzyć swoje serce i zaufać, że z Maryją u swego boku nie ma się czego bać. Moc wstawiennictwa Maryi. Na przestrzeni wieków wielu ludzi doświadczyło i rozpoznało moc wstawiennictwa Maryi. To nie są tylko starożytne opowieści czy legendy, ale szczere relacje świętych i teologów, którzy przeżyli głęboką więź z Matką Jezusa. Uderzającym przykładem jest święta Ludwik Maria Grignion de Montfort, który był żarliwym czcicielem Maryi. Zawsze uczył, że niezależnie od tego, jak trudna była sytuacja, Maryja, ze swoją nieskończoną dobrocią i matczynym sercem, nigdy nie uchybiła szczerej prośbie kogoś, kto był w trudnej sytuacji. Wierzył, że gdy z wiarą prosimy Maryję o pomoc, ona w sposób szczególny wstawia się u Boga, prosząc o tak potrzebne nam łaski. To dotyka głęboko każdego z nas. Znasz ten moment, kiedy czujesz, że cały świat się rozpada, a ty czujesz się zupełnie bezsilny. To właśnie w tym momencie modlitwa do Maryi nabiera niezwykłej mocy. Kiedy modlimy się z wiarą, pokładamy całą naszą ufność w jej kochających rękach, wierząc, że ona będzie działać i wstawia się za nami w wyjątkowy sposób. I ta pewność nie jest bez powodu. Maria jako matka rozumie ból swoich dzieci. Wie, jak to jest przeżywać chwile trudności, zwątpienia i bólu. I właśnie dlatego spieszy nam z pomocą, niosąc ukojenie i pokój. Maryja nie jest tylko odległą postacią, a modlitwa do niej nie jest pusta i bezcelowa. Kiedy rozmawiamy z Marią, rozmawiamy z kimś, kto naprawdę nas rozumie, z kimś, kto przeżył własne chwile bólu i cierpienia. Ona wie, jak to jest się bać i jak to jest stracić osobę, którą kochasz. A stawiając się na naszym miejscu, działa natychmiast, zanosząc nasze modlitwy do Boga. Nie ma szczerej modlitwy, której Maryja by nie wysłuchała, a to daje nam ogromne pocieszenie. Wyobraź sobie, kiedy przeżywasz kryzys, z ciężkim sercem, Maria jest przy tobie, gotowa cię wysłuchać i działać. Ona nie tylko słyszy twoje słowa, ale rozumie łzy, niewypowiedziane lęki, najgłębsze tęsknoty twojego serca. I ze swoim matczynym współczuciem zanosi to wszystko do Boga, prosząc Go o wyłanie niezbędnych łask, abyś znalazła spokój, siłę i rozwiązanie swoich problemów. Na tym polega piękno wstawiennictwa Maryi. Ona jest matką, która nigdy nie zawodzi.
Dlatego w chwilach, gdy życie wydaje się zbyt trudne, modlitwa do Maryi ma szczególną moc. Rozumie trudności swoich dzieci jak nikt inny i robi wszystko, co w jej mocy, aby przynieść nam ulgę i ukojenie. A najbardziej niewiarygodne jest to, że to pocieszenie nie jest tylko chwilowym doznaniem, ale pokojem, który nas otacza, pewnością, że dzięki wstawiennictwu Maryi wszystko pójdzie naprzód. Maria działa z taką samą gotowością, jak matka, która biegnie zaopiekować się dzieckiem, gdy ono płacze. A jej miłość, ta troska napełnia nas nadzieją. Zatem następnym razem, gdy będziesz przeżywać kryzys, nie wahaj się modlić do Maryi. Rozmawiaj z nią tak, jakbyś rozmawiał z przyjaciółką, matką, która zawsze jest gotowa cię wysłuchać. Ona nie tylko słucha, ale bierze twoje obawy i przenosi je bezpośrednio do serca Boga, prosząc o błogosławieństwa, których tak desperacko potrzebujesz. I to zaufanie, ta pewność, że Maryja wstawia się za wami, może nawet najtrudniejsze chwile przemienić w okazję do odnowienia wiary i nadziei. Siła wstawiennictwa Maryi jest tak potężna, że na przestrzeni wieków wielu ludzi odczuło ją w swoim życiu. Są to historie wiary zwykłych ludzi, takich jak ty i ja, którzy w chwilach rozpaczy, bólu i niepewności odnaleźli w Maryi prawdziwe źródło siły i pocieszenia. A co w tym wszystkim najpiękniejsze? Ta siła, ta troskliwa obecność Maryi jest dostępna dla nas wszystkich, przez cały czas. Nieważne, kim jesteś, przez co przechodzisz i jak ciężki się czujesz, Maria jest tam z otwartymi ramionami, gotowa pomóc ci przetrwać każdą burzę. Sekret poczucia tej siły jest prosty. Otwórz swoje serce. Kiedy wpuścisz Maryję do swojego życia, z całą jej matczyną dobrocią i współczuciem, coś się w tobie zmieni. To tak, jakby nagle pojawiła się niewidzialna ręka, która cię wspierała i prowadziła w chwilach zwątpienia i strachu. I nie jest to ślepa wiara, nie jest to puste przekonanie. To prawdziwe przeżycie, coś, co można poczuć głęboko w sercu. Kiedy wierzysz, że Maryja jest przy tobie, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że niezależnie od tego, jak trudna może się wydawać sytuacja, z nią u swego boku nie ma przeszkody na tyle dużej, której nie dałoby się pokonać. A wiecie, co jest w tym najpiękniejsze? Maria nigdy się nie waha. Ona jest zawsze gotowa do działania, do wstawiania się za nami. Bez względu na to, jak mała czy duża jest twoja prośba, ona słucha z taką samą miłością i takim samym oddaniem. Dla Marii każde z jej dzieci jest wyjątkowe i stara się o każde z nich zatroszczyć się, zanosząc nasze bóle i troski bezpośrednio do serca Boga. A kiedy to zrobi, możesz być pewien, Bóg słucha.
Bóg działa. Ile razy życie rzuca przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Sytuacje, które sprawiają, że jesteśmy uziemieni, bez celu i nie wiemy, co dalej. W tym momencie wchodzi Maria. Przynosi poczucie spokoju, pocieszenia, które rozgrzewa serce i dodaje nam sił do dalszego działania. Co więcej, Maryja wskazuje nam drogę. Nie rozwiąże to za nas wszystkiego, ale daje nam narzędzia, dzięki którym możemy śmiało stawić czoła trudnościom z odnowioną odwagą i wiarą. Piękno tego wstawiennictwa tkwi w jego prostocie. Po prostu zaufaj. Oddając swoje troski w ręce Maryi, mówisz, nie muszę wszystkiego nieść sama. Wiem, że mam pomoc. Wiem, że Maria jest przy mnie. I to zaufanie przemienia wszystko. To, co kiedyś wydawało się niemożliwym do uniesienia ciężarem, nagle staje się lżejsze. Zaczynają się pojawiać rozwiązania, serce się uspokaja, a nadzieja na nowo rozkwita. To tak, jakbyś otwierając swoje serce na Maryję, otwierał drzwi do nowego sposobu patrzenia i stawiania czoła życiu. Zatem, gdy czeka cię chwila, w której wszystko wydaje się stracone, pamiętaj, Maryja jest przy tobie. Ona zna twoje bóle, twoje lęki i twoje zmagania. I jest gotowa działać, wstawiać się za wami u Boga, prosząc o łaski i błogosławieństwa, których tak potrzebujecie. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać. Maria przyniesie ci pocieszenie, którego szukasz, siłę potrzebną do pokonania każdej przeszkody. Mając ją u swego boku, nie ma się czego bać, ponieważ nigdy nie jesteś sam. Modlitwa do Matki Marii w pilnej potrzebie. O Matko Najświętsza, pełna łask i nieskończonej miłości, stoję przed Tobą z sercem pełnym trosk i duchem poszukującym ulgi. Wy, wybrani przez Boga, którzy nosiliście w swoim łonie Zbawiciela świata, usłyszcie moje wołanie w tej chwili głębokiej potrzeby. Wiem, że Twoja matczyna miłość jest ogromna i że w swoim współczuciu nigdy nie przestajesz opiekować się swoimi cierpiącymi dziećmi. Tak jak przyjęliście Boże wezwanie z pokorą i wiarą, tak teraz przyjmijcie moją prośbę z tą samą miłością i troską. Przychodzę do Ciebie z ufnością, Mary Jo, wiedząc, że Twoje wstawiennictwo u Boga jest mocne i skuteczne. Nie ma żadnego błagania, jakkolwiek rozpaczliwego by nie było, abyś nie zabrał się do serca swego Syna Jezusa.
Ty znasz bóle i cierpienia ludzkiego życia i wiem, że za Twoim wstawiennictwem rozwiązanie moich problemów jest bliższe. O Mary Jo, Matko Miłosierdzia, błagam Cię, wstawiaj się teraz za mną, abym pomogła mi odnaleźć pokój, którego tak potrzebuję. Składam w Twoje ręce tę intencję, którą noszę w sercu, tutaj wspomnij o swojej intencji. Wiem, że swoim niepokalanym sercem, pełnym dobroci i współczucia, będziesz prosić Boga, aby wylał na mnie łaski niezbędne do przezwyciężenia tej trudnej chwili. W bólu uciekam się do Ciebie, Mario, pewna, że zawsze jesteś po stronie cierpiących, tych, którzy szukają pocieszenia w Twojej miłości. Niech Twoja obecność przyniesie spokój mojemu duchowi, niech Twoje wstawiennictwo otworzy mi ścieżki do znalezienia rozwiązania, którego tak bardzo szukam, i abym, z Twoją pomocą, mógł poczuć ulgę, której tak pragnę. Ufam Twojemu wstawiennictwu, Mary Jo. Ufam, że wysłuchasz mojej modlitwy i swoją miłością przemienisz moje cierpienie w nadzieję. Spraw, abym miał cierpliwość i wiarę, aby czekać na Bożą odpowiedź, wiedząc, że zawsze jesteś ze mną, prowadzisz mnie i chronisz. Amen. Na zakończenie tego ważnego przesłania pragnę podkreślić ogromną moc wstawiennictwa Matki Bożej w naszych najpilniejszych potrzebach. Kiedy z głęboką wiarą zwracamy się do Maryi, nasze błagania są wysłuchiwane z miłością i troską, gdyż ona, będąc naszą matką, nigdy nie odwraca się od swoich dzieci w potrzebie. To dzięki Twojej ciągłej opiece i wstawiennictwu możemy znaleźć pocieszenie i rozwiązania, nawet w najtrudniejszych chwilach. Modlitwa do Maryi, zwłaszcza w chwilach kryzysu, jest nie tylko aktem zaufania, ale także oddaniem naszych trosk w ręce osoby najbliższej sercu Boga. Maryja rozumie nasze cierpienia, nasze lęki i trudności, ponieważ sama przechodziła przez trudy i próby ziemskiego życia. Dlatego możemy być pewni, że kiedy wołamy do niej w modlitwie, ona działa natychmiast, zanosząc nasze modlitwy do tronu Bożego. Zachęcam każdego z Was, aby w swoich potrzebach, dużych i małych, zwracał się do Matki Bożej. Zaufaj jej wstawiennictwu, gdyż ona zawsze opiekuje się nami, swoimi dziećmi. To nie tylko kwestia wiary, ale także doświadczenia milionów ludzi na całym świecie, którzy dzięki modlitwie do Maryi znaleźli ulgę i pomoc. Twoja miłość jest nieograniczona, a Twoje ręce są zawsze gotowe, aby nas podnieść, gdy upadniemy. Niech ta potężna modlitwa stanie się dla Was codziennym narzędziem w walce z przeciwnościami losu. Pamiętaj, że nie jesteś sam, Maryja jest zawsze przy Tobie, gotowa wysłuchać i pomóc. Mając tę pewność, że nasze modlitwy do niej nigdy nie pozostaną bez odpowiedzi, możemy iść przez życie z większym spokojem i nadzieją.
Zaufajmy zatem Maryi, wzywajmy ją w chwilach najtrudniejszych, a ona poprowadzi nas do pokoju, miłości i rozwiązania wszystkich naszych problemów. Dziękuję wszystkim za uwagę i zachęcam, aby w dalszym ciągu powierzali się opiece tego, który zawsze nas chroni i prowadzi.